Podpal rolkę po papierze toaletowym. Odmieni to twoją łazienkę. Rolka po papierze to nie tylko odpad. Gdy zużyjesz papier toaletowy, zamiast wyrzucać pustą rolkę, spróbuj tego nietypowego rozwiązania. Efekt cię zaskoczy. Taka rolka jest lekkim, wytrzymałym kawałkiem kartonu, które może mieć nietypowe zastosowanie. Weź zapalniczkę i podpal krawędź rolki. Zacznie się delikatnie tlić. Nie potrzebujesz dużego ognia. Wystarczy, by karton zaczął wydzielać subtelny dym. Włóż taką rolkę na toaletę lub inne stabilne miejsce. Zostaw na kilka minut. Po tym czasie ugaś resztki i wyrzuć. Tleniący się karton wydziela subtelny, neutralny zapach, który skutecznie maskuje nieprzyjemne zapachy. To naturalny sposób, bez użycia chemicznych odświeżaczy powietrza. Zamiast inwestować w drogie produkty, które często zawierają sztuczne substancje, wystarczy sięgnąć po coś, co i tak zazwyczaj ląduje w koszu. Jest to prosta i szybka metoda na pozbycie się nieprzyjemnych zapachów. Przed wyjazdem nie wyrzucam rolki. Pokażę Ci jej funkcję, o której nie miałeś pojęcia. Jestem pewna, że nie znałeś tego sposobu. Rolka papieru toaletowego to przedmiot, który towarzyszy w codziennym funkcjonowaniu. Gdy się skończy, wyrzucasz rolkę do śmieci. Taka rolka jest lekkim, wytrzymałym kawałkiem kartonu, które może mieć nietypowe zastosowanie. Ten trik sprawi, że już nigdy nie wyrzucisz rolki po papierze. Weź zużytą rolkę papieru. Włóż do niej cenną, ulubioną biżuterię. Następnie owiń całość folią spożywczą, a końce zwiń i przyklej taśmą klejącą. Zwróć uwagę, aby zakryć wszystkie otwory i krawędzie. Teraz weź pusty pojemnik. Weź dowolny sypki produkt spożywczy, który można przechowywać w słoiku. Następnie wsyp go tak, aby zakryło dno pojemnika. Włóż do pojemnika wcześniej przygotowaną rolkę papieru. Pojemnik powinien być równy lub wyższy niż rolka. Wsyp wybrany produkt spożywczy do pojemnika, przykrywając całą rolkę po papierze toaletowym. Taki pojemnik wstaw do szafki z innymi produktami i gotowe. To świetny sposób na ukrycie biżuterii lub gotówki, której żaden złodziej nie znajdzie. Do takich miejsc złodzieje nigdy nie zaglądają. Cenne rzeczy spokojnie będą czekać na ciebie, kiedy ty będziesz na wyjeździe. Zwiń tak papier toaletowy. Nie spodziewasz się dlaczego. Ten prosty trik sprawi, że poczujesz się jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Zacznij od odwinięcia kostki papieru toaletowego. Następnie zagnij go od prawego narożnika w trójkąt do lewej strony, a kolejno od lewej do prawej. Powstanie nam strzałka w dół. Dokładnie dociśnij zagięcia, żeby papier się nie wyprostował. Z drugiej rolki oderwij 3 kostki i połóż je na górze papieru.
Teraz puść wodę z kranu i zamknij go. Od razu przyłóż rolkę papieru. Kran powinien idealnie zmieścić się w kółeczku. Woda zapieczętuje całość i sprawi, że origami przyklei się do papieru. Teraz już tylko delikatnie naduś palcem na kostki papieru. Efekt jest naprawdę imponujący. Twoja łazienka będzie wyglądać jak luksusowy apartament. To prosty sposób na dodanie odrobiny elegancji w zaledwie kilka chwil. Zastosuj ten trik, kupując papier toaletowy. Rolka wystarcza na znacznie dłużej. Papier toaletowy to niezbędny produkt w każdym domu, przez co ciężko wyobrazić sobie nasze codzienne funkcjonowanie bez niego. W sklepach mamy wiele rodzajów papieru toaletowego. Mało kto wie, jak kupić papier toaletowy, aby starczył nam na dłuższy czas. Pokażę Ci trik, który pozwoli Ci kupić najlepszy papier. Producenci kuszą tymi kolorowymi, we wzory, a nawet w konkretnym zapachu, a klient daje się nabrać. Często jest tak, że kupując papier w okazyjnej cenie myślisz, że oszczędzasz, a jest wręcz odwrotnie. Kluczem do sukcesu jest kalkulator. Wystarczy sięgnąć po kalkulator, który jest w każdym smartfonie. Należy także sprawdzić ilość listków i rolek. Te informacje znajdziesz na opakowaniu papieru toaletowego. Nie bez znaczenia jest długość danej rolki, a dzięki tym informacjom z łatwością policzysz, co bardziej się opłaca. Wystarczy, że pomnożysz ilość rolek i jej ilość listków. Wtedy będzie wiadomo, które opakowanie jest najlepsze. Producenci doskonale o tym wiedzą, dlatego unikają zamieszczania na opakowaniach jednoznacznych informacji. Zazwyczaj to właśnie najmniej reklamowane papiery toaletowe są najbardziej opłacalne i starczają na dłużej. Różnica w długości rolki może być często przepaścią w przeciwieństwie do ceny. Koniecznie trzeba zwracać na to uwagę. Sprawdź to przed kolejnym zakupem, a będziesz pewny, że nie zostałeś oszukany. Nie wyrzucaj rolki po ręczniku papierowym. Włóż w nią worek na śmieci, a nie pożałujesz. Kiedy skończy ci się ręcznik papierowy, zwykle pusta tekturowa rolka jest do wyrzucenia. Ale nie po tym, co zaraz zobaczysz. Taka rolka ma praktyczne zastosowanie. Dzisiaj pokażę Ci jeden trik. Pustą rolkę połóż na blacie. Weź nożyczki lub nożyk do tapet i wytnij w niej wąski, podłużny otwór. Nie za duży. Mniej więcej taki jak ten na filmiku. Zajrzyj teraz do swojego kosza na śmieci. Kiedy jest pełen, wyjmujesz worek. Potem przeważnie jak ja szukasz worków na śmieci, aby włożyć kolejny do kosza. Ale możesz worki na śmieci włożyć do rolki po ręczniku papierowym. Zmieści się cała rolka. Wysuń tylko końcówkę jednego worka przez otwór w tekturowej rolce. Teraz wystarczy włożyć taką rolkę na dno kubełka na śmieci.
Kiedy wyjmiesz worek pełen śmieci, wystarczy z rolki wysunąć kolejny. Oderwij go i wyłóż w koszu. Rolki z workami nie musisz wyjmować. Jej miejsce powinno być na dnie kosza na odpadki. Dzięki temu już nigdy nie będziesz szukał nowych worków. W końcu jest najlepszy sposób na wykorzystanie kłaczków z filtra suszarki. Od teraz przestaniesz go wyrzucać, a zaczniesz zbierać. Ten puch z filtra suszarki do prania jest bardzo przydatny. Zanim to jednak zrobisz, przygotuj sobie puste rolki po papierze toaletowym i otwórz filtr na kłaczki. Kłaczki z suszarki składają się z drobnych włókien, które odpadają z ubrań podczas procesu suszenia. Gdy masz już trochę kłaczków, wypełnij nimi puste rolki po papierze toaletowym. Możesz zbierać takie rolki dłuższy czas. Te delikatne włókna są łatwopalne, ponieważ są suche i lekkie. Jeśli włożysz je do pustych rolek po papierze toaletowym, okazuje się, że otrzymasz doskonały materiał na rozpałkę. Szybko się zapala i mocno się pali. Pomaga to skutecznie rozpalić ogień w każdym kominku zimą, ale latem wykorzystasz takie rolki do rozpalenia grilla. Kłaczki są wysoce łatwopalne i doskonale nadają się jako materiał do rozpalania ognia. Kartonowe tuby działają jako doskonałe uchwyty i zapewniają dodatkowy materiał do spalania. Robiąc tak, oszczędzasz pieniądze. To łatwy i tani sposób na rozpalanie ognia bez wydawania dodatkowych pieniędzy.
Tak włożona rolka pod deskę to wiadomość do osoby, która chce skorzystać z toalety. Zwróć na to uwagę, zanim usiądziesz. To dyskretny sposób na przekazanie ważnej informacji. Oszczędzi problemów następnej osobie, która będzie chciała z niej skorzystać. Jeśli zauważysz, że papier toaletowy się skończył, weź pustą rolkę i wstaw ją pionowo pod deskę. Będzie to znak, że w tej toalecie nie ma już papieru. Następna osoba w kolejce szybko zauważy, że coś jest nie tak. Będzie mogła wybrać inną kabinę lub pójść po nową rolkę papieru.